Proszę Państwa, jesteśmy w niezwykłym miejscu, w środku Armenii, w miejscowości, której nazwę zapomniałem, ale zaraz to dogramy. Siostry ze zgromadzenia Matki Teresy z Kalkuty prowadzą coś wyjątkowego, miejsce dla, mm, dla dzieci porzuconych przez własnych rodziców. Tu niestety jest taki okropny zwyczaj, że posiadanie dziecka niepełnosprawnego jest hańbą. I często bywa tak, że one zostają kompletnie odrzucone. Siostry prowadzą hospicjum w Erewaniu, a tutaj są starsze dzieci, te, których nikt nie zdążył adoptować. Siostry tak naprawdę potrzebują dwóch rzeczy. Siostry ze zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia, siostry Teresy z Kalkuty są cudowne. Lovely sister. Lovely, lovely sister potrzebują tylko dwóch rzeczy. Mówią, że potrzebują księdza, ale mówią, żeby nie był za młody.
Sima.
Jak jest y, młody ksiądz?
Anna, tasnai satasin.
Young Priest.
No young priest. Y, old priest.
No police.
Y, tylko, tylko starszy ksiądz. Poważny. Jest, jest im potrzebny. Tego najbardziej potrzebują. Nie chcą y, innej pomocy, ale, ale są cudowne. Ugościły nas wspaniałym obiadem. Ugościły nas y, tym, co miały. No jak to siostry w tym zgromadzeniu mają w zwyczaju. Potem byliśmy w kaplicy, pokazały nam piękny ośrodek, który przypomina ośrodek w Pucku, że będę go cały czas promował. Y, y, podsunąłem im moją książkę, a teraz powiem wam o drugiej rzeczy, które siostry bardzo, ale nie tylko siostry, potrzebują. Moi Państwo, zaraz będę ryczał, bo to jest druga rzecz, którą, której potrzebują siostry, a szczególnie nasza kochana mała Laura. Ona ma nie do końca zdiagnozowaną chorobę neurologiczną, która bardzo się posuwa. Musimy jej pomóc, musimy zrobić wszystko, żeby jej pomóc. Dlatego ogromny apel do Państwa, ktokolwiek wiedziałbym, by o tym, W jaki sposób tej małej dziewczynce można pomóc? Mam jej dokumenty medyczne, jest z nami jej mama, która ją bardzo kocha. To jest niezwykle dzielna kobieta. Przeważnie dzieci chore są tutaj zostawiane. Yy, to jest niezwykle dzielna kobieta, która, która pojedzie z nią na koniec świata tylko po to, żeby ona była zdrowa. Rząd Armenii zagwarantował, że przewiezie małą Laurę na własny koszt. Potrzebujemy zebrać forsę na operację albo kogoś, kto zdiagnozuje do końca małą Laurę i sfinansuje im nawet niedługi pobyt w Polsce i operację y, razem z mamą i razem z Laurą u nas. Y, w tym sprawdza się tak naprawdę, moi Państwo, na, nasze chrześcijaństwo. Tym, czy jesteśmy, to, czy jesteśmy ludźmi.
Gacina.